Wyobraźcie sobie akwarium pełne życia, w którym każda roślina nie tylko zachwyca zielenią, ale też tworzy prawdziwe, naturalne środowisko dla ryb i drobnych bezkręgowców. Jedną z takich roślin jest bez wątpienia Sagittaria subulata, prawdziwa perełka wśród roślin wodnych, której obecność może całkowicie odmienić wygląd Twojego zbiornika. Dziś w serii filmów Atlas roślin akwariowych przyjrzymy się jej bliżej. Opowiem Ci o jej pochodzeniu, wyglądzie, idealnym miejscu do sadzenia, parametrach wody, sposobie rozmnażania, a także ocenię jej trudność w uprawie. Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak w prosty sposób wprowadzić do akwarium roślinę, która będzie rosła praktycznie sama, to Sagittaria może być dobrą odpowiedzią, której szukacie. W tym filmie poznacie wszystkie sekrety tej rośliny i dowiecie się, jak wykorzystać ją w swoim akwarium, aby stworzyć prawdziwe zielone ogrody pod wodą. Aquascaping T V, zapraszam na film. Partnerem kanału jest firma Hobby, wyłączny dystrybutor produktów marki Sera i Fluval. Sagittaria subulata. Polskie nazewnictwo to strzałka wodna. Należy do rodziny z łaciny Alismataceae. Po polsku bardziej będziemy kojarzyć, czyli żabienicowate, w której skład wchodzą rośliny typowo wodne lub bagienne. Naturalnie występuje w Ameryce Północnej i Południowej, w płytkich wodach rzek, jezior i bagien, gdzie rośnie w gęstych kępach i tworzy rozległe trawiaste kobierce. To właśnie jej odporność i zdolność do przystosowania się do różnych warunków sprawiają, że świetnie nadaje się do akwariów, zarówno tych dużych, jak i mniejszych. W naturalnym środowisku Sagittaria przyjmuje różne formy, od niskich, niemal trawiastych, po wyższe, sięgające kilkunastu centymetrów. Sagittaria subulata jest niewielką rośliną osiągającą od pięciu do dwudziestu centymetrów wysokości, w zależności od warunków, w których rośnie. Jej liście mają charakterystyczny lancetowaty kształt. Są wąskie i smukłe. Dzięki temu nadają akwarium naturalny, trawiasty wygląd. Liście wyrastają w gęstych kępach, co sprawia, że roślina idealnie nadaje się zarówno na pierwszy plan, jak i jako roślina okrywowa, czyli roślina, która ma za zadanie przykryć większą połać naszego akwarium. Jeszcze to uprościć, po prostu roślina, która nadaje się na trawniki.
Intensywnie zielony kolor liści pięknie kontrastuje z jasnym piaskiem czy ciemniejszym podłożem, nadając akwarium głębi i harmonii. Gdy roślina jest młoda, liście są krótsze i bardziej zwarte. Z czasem jednak rośnie w gęste kępy, które mogą wypełnić cały przedni plan zbiornika, tworząc naturalny efekt. Sadzenie Sagittarii nie jest trudne, ale warto wiedzieć, jak zrobić to prawidłowo, aby roślina szybko się zaaklimatyzowała. Najlepiej rośnie, jak to zwykle bywa, w podłożu bogatym w składniki odżywcze, chociaż dobrze radzi sobie również w zwykłym żwirze. Sadzimy ją w małych kępach, zostawiając między nimi przestrzeń, aby mogła się rozrastać i tworzyć gęste kępy. Korzenie powinny być całkowicie zakryte podłożem. Tylko liście powinny wystawać spod substratu, dzięki czemu roślina stabilnie się zakorzeni i szybciej zacznie pobierać substancje odżywcze. Jeśli zależy nam na szybkim efekcie tak zwanego dywanu, warto sadzić większe grupy roślin po kilka sadzonek, co przyspieszy wypełnienie przedniego planu akwarium. Sagittaria jest bardzo plastyczną rośliną. W małych akwariach rośnie wolniej i zachowuje niską wysokość, w większych zbiornikach może rosnąć nieco wyżej, tworząc naturalny, trawiasty pejzaż. By roślina zdrowo rosła, potrzebuje odpowiednich parametrów wody. Światło powinno być umiarkowane, a nawet do silnego. Przy intensywnym oświetleniu liście stają się jędrniejsze i bardziej intensywnie zielone. Jeśli chodzi o temperaturę, nie jest grymaśną rośliną, waha się tutaj temperatura od dwudziestu do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza. Chociaż Sagittaria toleruje krótkotrwałe wahania temperatury, co czyni ją rośliną wytrzymałą, warto jednak zachować temperaturę powyżej dwudziestu stopni. I tutaj pewnie Ameryki nie odkryję, ale powiem, że suplementowanie dwutlenku węgla nie jest konieczne, ale jego obecność przyspiesza wzrost i zagęszcza liście. Jeśli chodzi o parametry chemiczne wody dla rośliny Sagittaria, to pH powinno wahać się między sześć i pół a siedem i pół, a twardość ogólna wody, czyli G H, może się wahać od pięciu do dwunastu stopni niemieckich. Ta elastyczność sprawia, że Sagittaria jest doskonałym wyborem dla osób, które dopiero zaczynają przygodę z akwarystyką, szczególnie z akwarystyką roślinną.
i nie chcą spędzać godzin na monitorowaniu parametrów. Rozmnażanie Sagittarii subulaty jest niezwykle proste i opiera się głównie na podziale rośliny lub wykorzystaniu odrostów. Każda kępa rośliny może wypuścić nowe sadzonki, które po oddzieleniu łatwo ukorzeniają się w podłożu. Dzięki temu możemy szybko tworzyć tak zwane trawniki w akwarium i zagęścić aranżację w miarę potrzeb. W naturalnym środowisku roślina wytwarza także nasiona, ale w akwarium kwitnienie jest rzadkością, więc rozmnażanie wegetatywne pozostaje najskuteczniejszą metodą. Ta prostota w rozmnażaniu sprawia, że nawet początkujący akwarysta może w krótkim czasie stworzyć pełną zieleni przestrzeń w swoim zbiorniku. W tym momencie dodam, że nawet nie trzeba rozdzielać sadzonek, one po prostu pełzną i rozrastają się po całym akwarium. Praktycznie rzecz biorąc, nie trzeba nic robić, żeby ta roślina się rozmnażała. Przez to Sagittaria subulata jest uznawana za łatwą roślinę w uprawie. Poza tym jest odporna na drobne błędy w pielęgnacji, wahania temperatury czy niewielkie odchylenia w parametrach wody. Rośnie zarówno w prostych akwariach, jak i w bardziej wymagających aranżacjach, co czyni ją idealną dla osób początkujących, które chcą wprowadzić do swojego zbiornika pierwszą roślinę okrywową. Jej wytrzymałość, szybkość wzrostu i atrakcyjny wygląd sprawiają, że jest jedną z najczęściej wybieranych gatunków do zielonych kompozycji akwariowych. Podsumowując, Sagittaria subulata to roślina, która łączy w sobie piękno i prostotę. Jej smukłe liście wprowadzają naturalny, harmonijny wygląd, a dzięki elastycznym wymaganiom świetlnym, temperaturowym i odżywczym każdy akwarysta może cieszyć się jej urokiem. Rozmnażanie poprzez kępy pozwala szybko tworzyć gęste dywany, a niska trudność uprawy sprawia, że nawet początkujący akwarysta może stworzyć ze swojego akwarium zieloną oazę. Jeśli planujesz odmienić swoje akwarium, to popularna strzałka wodna może być pierwszym krokiem do stworzenia pięknego, naturalnego świata pod wodą. Oczywiście wszystkich na koniec zachęcam do eksperymentowania i sadzenia i obserwowania tej rośliny w waszych akwariach. Jak zwykle na koniec przypomnienie o nakarmieniu algorytmu YouTube. Jeżeli podoba Ci się ten przewodnik, zostaw komentarz, polub film, podziel się swoim doświadczeniem i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnego odcinka. A my widzimy się jak zwykle za tydzień w sobotę o dwunastej. Cześć!
Zapraszam wszystkich do darmowego serwisu ogłoszeniowego i bazy firm z branży akwarystyki i nie tylko. aquamarket kropka p l.